Cześć, witajcie. Dzisiaj mam na testach zdrapkę Duuużo Kasy. Dużo przez trzy U aż. Zdrapka numer seryjny sześćset sześćdziesiąt trzy w cenie pięciu złotych. Ta zdrapka również będzie wycofywana niedługo, piętnastego maja w środę. Będzie zakończenie jej sprzedaży. Zdrapka bardzo podobna do tej Green Money, którą zdrapywałem wczoraj, więc również kosztuje pięć złotych. Również mam dzisiaj ich tutaj pięć. Stopnie wygranych. Tu też jest dziesięć stopni wygranych. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście, czterysta, siedem tysięcy. cztery główne wygrane po dwieście tysięcy. I tu również tylko jedna padła do tej pory główna wygrana, więc no wciąż trzy główne wygrane są do wydrapania. Może nawet któraś tu z moich zdrapek. No zobaczymy zaraz. Tą wygraną główną pokażę Wam na końcu filmu. Skan jej. A my już tutaj zaczynamy drapanie. Dużo kasy, wygrywające liczby cztery u góry, pod spodem dziesięć naszych. Oprócz wygrywających liczb wygrywa również plik banknotów. Takie banknoty również oznaczają wygraną. Więc szukamy albo wygrywających liczb, albo ten plik banknotów. dwa, siedemnaście. No wczoraj mieliśmy pecha totalnego. pięć zdrapek, zero wygranych. Zobaczymy, czy dzisiejsze wygrywające liczby będą lepsze dla nas. Ok, pierwsze cztery liczby szukamy. szesnaście nie ma. siedem też nie ma. dwadzieścia dziewięć też nie ma. czternaście też nie ma. trzydzieści dwa też nie ma. jeden też nie ma. trzydzieści sześć też nie ma. dwanaście też nie ma. dziewiętnaście też blisko. I ostatnia trzydzieści trzy. Też jej nie mamy. Pierwsza zdrapka przegrywa. Kolejna. dwa, jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć.
trzydzieści cztery. To nie. dwadzieścia dwa też nie. dwadzieścia cztery też nie. dziewiętnaście też nie. dwanaście też nie. sześć nie ma. trzydzieści pięć. Blisko, ale nie. trzy też blisko, ale nie. dwadzieścia osiem też nie. Ostatnia. Czwóreczka. Nic z tego. Popatrzcie. Pech. Duży pech ostatnio. dwadzieścia dziewięć. jeden. trzydzieści jeden. dwanaście. Może tym razem? O, tutaj jakaś duża kwota. dziewięć. trzynaście to nie. dwadzieścia osiem to nie. trzydzieści sześć to też nie. jedenaście. Wciąż nic. Lecimy dalej. dwadzieścia sześć. dwadzieścia siedem. osiemnaście. trzy. trzydzieści, ale dwa. To też nie jest nasza wygrywająca liczba, więc kolejna, kolejna przegrana. Czwarta zdrapka. A wczoraj pięć przegrało, dziś już trzy przegrało. No, straszny, straszna seria jakaś. Zaraz coś tu powinno ją zakończyć w końcu. Jakaś większa wygrana najlepiej, żeby była. trzynaście, trzydzieści cztery, jedenaście, dwa. jedenaście. No jest, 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 jest jedenastka. Więc fajnie. O, no jest druga jedenastka. Mamy też trzydzieści cztery, to kolejna wygrywająca liczba. <laughs> Mówiłem, że będzie. I patrzcie, i plik. Na razie tu wszystko wygrywa. Pięknie. Ale sobie wyczarowałem. Trzeba czasem ponarzekać, po prostu ponarzekać głośno na te zdrapki. One wtedy jakoś się zaczarowują, widzę. Trzynastka też wygrywa, zauważcie. Wszystkie tutaj mamy wygrane. Cały rządek wygrywający. Teraz drugi rządek będziemy szukać, czekajcie.
Jejku, a tutaj? Tutaj mamy plik, patrzcie, już widzę tu nawet kwotę, ale jest plik, więc też wygrywa. trzydzieści cztery też wygrywa. Tu wszystko chyba wygrywa, <laughs> słuchajcie. Dwójka wygrywa. Trzynastka wygrywa i plik. Patrzcie, mamy wszystkie dziesięć pól wygrywających. Piękna zdrapka, piękna zdrapka. Teraz sprawdzamy kwoty. pięć, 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 pięćdziesiąt złotych. Słuchajcie, pięćdziesiąt złotych. Pięknie, wygrana szóstego stopnia, pięćdziesiąt złotych, co oznacza, że no, pięćdziesiąt złotych. Wczoraj dwadzieścia pięć zainwestowałem, dzisiaj dwadzieścia pięć, więc już jestem na zero za ostatnie dwa dni. pięćdziesiąt złotych, super. Litery kontrolne dla pięćdziesięciu złotych tutaj powinniśmy mieć L, literę L, więc jeszcze tutaj potwierdzę, czy jest ta litera L, ale to musi być litera L. Gdzieś się chyba kryje. Kontrolne. O, jest litera L. Widzicie? Trzy razy litera L tu będzie. Dalej nie szukam. Super. Mamy pięćdziesięciozłotową zdrapkę. Ekstra. I ostatnia zdrapka. Jeszcze mamy ostatnią. trzydzieści pięć, osiemnaście, trzydzieści cztery, czternaście. Dwójka to nie. dwadzieścia sześć to też nie. osiem nie. dwadzieścia nie. cztery też nie. trzynaście nie. trzydzieści trzy też nie. szesnaście to nie. Dziewiątka też nie. Ostatnie pole. trzydzieści sześć też nie. Dobra, to ta jest przegrana, ale mamy jedną fajną, wygrywającą zdrapkę. Pokażę Wam jeszcze na koniec. Tutaj przejdziemy sobie na koniec jeszcze na multipasko. Patrzcie, zdrapka dużo kasy. Z nami no, prawie półtorej roku od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wciąż trzy główne wygrane. Tu widzimy litery kontrolne i nasza pięćdziesiątka faktycznie ma L, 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 L. Więc takie litery kontrolne to się zgadza. I mamy pod spodem skan głównej wygranej. Zielona Góra, luty dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc na początku sprzedaży Zielona Góra. Jak wyglądał skan?
Popatrzcie, jak wyglądał skan. Tu po prostu był plik. Plik banknotów był warty i było w nim właśnie dwieście tysięcy złotych. Gratulacje tutaj dla Zielonej Góry. To była jedyna wygrana. Popatrzcie, od tamtej pory nic nie padło. <laughs> Jeszcze są trzy główne wygrane. Może ktoś wygra jeszcze przed zakończeniem sprzedaży, no ale jak mówię, zdrapka jest już wycofywana piętnastego maja. No i dobra, to by było na tyle. Została nam jeszcze jedna zdrapka do pokazania z tych, które będą się kończyć. Za dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!